Kiedy Mojżesz opracowuje prawo, wiecie, wędruje z Izraelitami przez bardzo długi czas.
Comes up with the law. You know, he's wandering around with the Israelites forever in the desert, and they're, they're like going left and going right and worshiping idols and like having a hell of a time.
Po pustyni, idą w lewo, idą w prawo, czczą różne bożki i tak dalej.
And, um, you know, getting rebellious, and goes up in the mountain, and he has this tremendous revelation sort of in the sight of God, and it illuminates him, and he comes down with the law.
Zaczynają się buntować. Mojżesz udaje się na górę i ma to niesamowite objawienie w postaci Boga, który go oświeca i schodzi z góry z prawem.
You think, well, you know, Moses acted as a judge.
Myślicie, Mojżesz zachował się jak sędzia.
I know this is a mythological story.
Wiem, że to jest mitologiczna historia, ale Mojżesz zachował się w niej jak sędzia.
Moses acted as a judge in the desert, and he was continually mediating between people who were having problems, constantly trying to keep peace.
Stale pośredniczył między ludźmi, którzy mieli między sobą problemy. Starał się stale zachować pokój.
And so what are you doing when you're trying to keep peace?
A co robisz, kiedy starasz się zachować porządek?
If you're trying to understand what peace is, right?
Starasz się zrozumieć, czym pokój i porządek jest.
You have to apply the principles.
Musisz zastosować pewne zasady.
Well, what are the principles? Well, you don't know.
Ale czym są te zasady? Nie wiesz tego.
The principles are whatever satisfies people enough to make peace.
Zasady są tym, co satysfakcjonuje ludzi wystarczająco, żeby zachować spokój i porządek.
And maybe you do that ten thousand times, and then you get some sense of, oh, here's the principles that bring peace.
Być może robisz to dziesięć tysięcy razy i zauważysz, że to są zasady, które wprowadzają pokój.
And then one day it blasts into your consciousness like, like a revelation.
Jednego dnia doznajesz olśnienia, jakby objawienia.
Here's the rules that we're already acting out.
Oto zasady, które już stosowaliśmy.
Well, that's the Ten Commandments. It's, they're there to begin with.
Oto dziesięć przykazań.
And Moses comes forward and says, look, this is already basically what we're doing, but now it's codified, right?
Trzeba zacząć od tego, że one już tam były. Mojżesz przychodzi i mówi, to jest w zasadzie to, co już robimy, ale teraz jest skodyfikowane.
And like that's all a historical process that's condensed into a single story.
To jest cały proces historyczny skondensowany do jednej historii.
But obviously that happened because we have written law, right?
Ale to się w sposób oczywisty wydarzyło, bo mamy prawo pisane.
And that emerged in, in good legal systems.
I to w dobrych systemach prawnych ma swoje źródło.
That emerges from the bottom up.
Od podstaw do góry.
That's English common law is exactly like that, right?
Angielskie prawo zwyczajowe jest dokładnie tym.
It's single decisions that are predicated on principles that are then, then articulated and made into the body of law.
Pojedyncze decyzje oparte na zasadach, które zostały wyrażone i zebrane w postać zapisów prawnych.
And the body of law is something you act out.
I czynności prawne są czymś, co wykonujemy.
That's why it's a body of law.
Dlatego są to czynności prawne.
If you're a good citizen, you act out the body of law.
Jeśli jesteś dobrym obywatelem, stosujesz się do litery prawa i litera prawa ma zasady.
And the body of law has principles.
Dobrze, więc są zasady, które kierują naszym zachowaniem.
Okay, so the question is, there's principles that guide our behavior.
Jakie to są zasady?
What are those principles? You have a, if you're a chimpanzee, dominant figure at the pinnacle of your society, that, that represents power.
Wyobraź sobie, że jesteś szympansem i na piedestale twojej społeczności jest jakaś ważna osobistość, która reprezentuje władzę.
Now, more than that, because it's not sheer physical prowess that keeps a chimp at the top of the hierarchy.
To jest coś więcej, nie tylko czysta siła fizyczna, która zapewnia temu szympansowi jego pozycję w hierarchii.
It's much more complicated than that.
To jest coś o wiele bardziej skomplikowanego.
But you could say, well, there's, there's a principle that the dominant person manifests.
Ale możemy powiedzieć, że dominująca osoba przedstawia sobą pewną regułę. I możecie powiedzieć, że ta reguła jest o wiele bardziej jaskrawa, jeśli znasz dziesięć podobnie dominujących osób, potężnych.
And then you might say, well, that principle shines forth even more brightly if you know ten people who are dominant. Then you can extract out what dominance means from that.
I wtedy możesz wyabstrahować, co znaczy władza, z tej obserwacji.
You can extract out concept from the people.
A następnie oddzielić koncepcję od osoby. I musieliśmy to w pewnym momencie zrobić, bo możemy powiedzieć władza w ludzkim kontekście.
And we had to do that at some point because we can say power in a human context, and we can imagine what that means, but it's divorced from any specific manifestation of power.
I wiemy, co to znaczy, ale to jest oddzielone od jakiegokolwiek fizycznego przejawu. Jak my to do licha zrobiliśmy?
Well, how the hell did we do that? Like, that's so complicated.
To jest tak złożone.
When, if you're a chimp, the power is in another chimp.
Jeśli jesteś szympansem, władza jest w rękach innego szympansa.
It's not some damn abstraction.
To nie jest jakaś cholerna abstrakcja. Tak więc powstaje pytanie, zastanówcie się nad tym.
Well, so the, so the question is, think, think about it. We're, we're in these hierarchies, many of them across centuries.
Jesteśmy w tych strukturach hierarchicznych. Tak wiele ich było przez wieki.
We're trying to figure out what the guiding principle is.
Staramy się określić, jakie zasady nimi rządzą.
We're trying to extract out the core of the guiding principle, and we turn that into a representation of a pattern of being.
Staramy się wyselekcjonować trzon rządzącej nimi zasady i przetwarzamy to w przedstawienie schematu istnienia.
Well, it's, it's something like that.
To jest coś w tym rodzaju.
That's God.
I to jest Bóg.
It's an abstracted ideal.
To wyabstrahowana idea, pomysł.
And it's, it's, it's put in personified form.
Uosobiona. Objawia się w formie uosobionej.
That that's okay, because what we're trying to get at is the, in some sense, the essence of what it means to be a properly, properly functioning, properly social, and properly competent individual.
I to jest w porządku, bo to, do czego zmierzamy, to w jakiś sposób esencja tego, jak funkcjonować poprawnie. Jak być poprawnie funkcjonującą, poprawnie społeczną i poprawnie kompetentną jednostką.
We're trying to figure out what that means.
Staramy się zrozumieć, co to oznacza.
You need a, an embodiment, you need an ideal that's abstracted that you could act out that would enable you to understand what that means.
Potrzebujemy punktu zaczepienia, ideału, który jest oddzielony, który mógłbyś odegrać po to, żeby zrozumieć, co to oznacza. I do tego zmierzaliśmy.
And that's what we've been driving. So that's the first hypothesis in some sense.
To jest w pewnym sensie pierwsza hipoteza, że filozoficzny czy moralny ideał objawia się na samym początku jako namacalny schemat zachowań, typowy dla pojedynczej jednostki.
A philosophical or moral ideal manifests itself first as a concrete pattern of behavior that's characteristic of a single individual. And then it's a set of individuals.
A następnie mamy zestaw jednostek, a następnie wyabstrahowanie z tych jednostek i na końcu otrzymujemy ten abstrakt.
And then it's an abstraction from that set. And then you have the abstraction. It's so important.
To jest bardzo ważne, dla przykładu konsekwencja polityczna.
So here's a political implication, for example. One of the debates, we might say, between early Christianity and the late Roman Empire was whether or not an emperor could be God, literally, right?
Jedna z dyskusji, możemy powiedzieć, między wczesnymi chrześcijanami a schyłkowym Imperium Rzymskim dotyczyła tego, czy cesarz mógł być Bogiem, czy nie. Dosłownie, czy mógł być ubóstwiany, usadzony w świątyni.
To be deified, to put in a, to be put in a temple. And you can see why that might happen, because pinnacle of a very steep hierarchy, there's a tremendous amount of power and influence.
Możemy zrozumieć, dlaczego do tego doszło, bo to jest ktoś na szczycie hierarchii, ktoś o wyjątkowych wpływach i władzy.
But the Christian response to that was, never confuse the specific sovereign with the...
Ale chrześcijańską odpowiedzią na to było: nigdy nie mieszaj określonego suwerena z zasadą suwerenności jako taką. I to jest genialne.
It's brilliant. It's, you see how difficult it is to come up with an idea like that, so that even the person who has the power is actually subordinate to something else, subordinate to, uh, let's call it a divine principle, for lack of a better.
Widzicie, jak ciężko było wpaść na taki pomysł? Że osoba, która ma władzę, nadal jest podległa czemuś więcej. Podległa, nazwijmy to, boskim zasadom, z braku lepszego słownictwa.
King himself is subordinate to the principle.
Nawet sam król jest podległy zasadzie jako takiej. I nadal w to wierzymy.
And we still believe that because we believe that our president, our prime minister, is subordinate to the law, whatever the body of law, the right?
Bo wierzymy, że nasz prezydent czy premier podlega cholernemu prawu. Literze prawa, zgadza się?
Principle inside that, that even the leader is subordinate to.
Zasad nim rządzących, do których nawet przywódcy muszą się stosować.
And without that, you could argue you can't even have a civilized society, because your, your leader immediately turns into something that's transcendent and all-powerful.
Bez tego jak można debatować? Nie moglibyśmy mieć cywilizowanego społeczeństwa, bo twój przywódca jednocześnie staje się czymś duchowym i wszechmogącym.
And I mean, that's certainly what happened in the Soviet Union and what happened in Mao's China and what happened in Nazi Germany, because there was nothing for the powerful to subordinate themselves to.
I to jest coś, co z pewnością stało się w Związku Radzieckim, co stało się w Chinach Mao, co stało się w nazistowskich Niemczech, bo nie było nic, wobec czego władza byłaby podległa. Masz być podległy Bogu.
You're supposed to be subordinate to God.
Co to oznacza?
So what does that mean? Well, we're going to tear that idea apart, but partly what it means is that you're subordinate, even if you're sovereign, to the principle of sovereignty itself.
Weźmiemy się i za ten pomysł. Ale co to oznacza po części, to jest to, że jesteś podległy, nawet jeżeli jesteś zwierzchnikiem idei podległości jako takiej.
The ancient Mesopotamians and the ancient Egyptians had some very interesting, he was a Mesopotamian deity out of the post-Ice Age age, say fifteen thousand years ago, ten thousand years ago.
Bo starożytni Babilończycy i Egipcjanie mieli bardzo ciekawe dramatyczne idee w tym zakresie. Marduk był bóstwem babilońskim. W miarę wzrostu imperium, z epoki postlodowcowej, że tak powiem, dziesięć piętnaście tysięcy lat temu, wszystkie te plemiona zaczęły się łączyć w jedno.
All these tribes came together, and these tribes each had their own deity, their own image of the ideal, but then they started to occupy the same territory, right?
I każde z tych plemion miało swoje bóstwo, swoje własne wyobrażenie idei, ale zaczęły zamieszkiwać na tym samym terenie.
And so then one tribe had God A and one tribe had God B, and you know, they one could wipe the other one out, and then it would just be God A who wins.
Tak więc jedno plemię miało bożka A, drugie plemię miało bożka B. Jeden mógł zmieść tego drugiego z powierzchni ziemi i zostałby tylko zwycięski bożek A.
But that's not so good because, well, maybe you want to trade with those people, or maybe you don't want to lose half your population in a war, something like that.
Ale to nie do końca dobre rozwiązanie, bo może chciałbyś handlować z innymi plemionami. A może nie chcesz stracić połowy swojej ludności w wojnie?
So then you have to have an argument about whose God is Going to take priority, which ideal is going to take priority.
Tak więc musisz się wykłócać, czyj bożek będzie ważniejszy. Który ideał będzie najważniejszy?
And what seems to happen is that's represented in mythology as a battle of the gods in sort of celestial space, but from a practical perspective, it's more like an ongoing dialogue.
I to, co się wydarzyło, jak się wydaje, to jest przedstawione w mitologii jako pojedynek bogów w przestrzeni niebiańskiej. Ale z praktycznego punktu widzenia to jest tak jak toczący się dialog.
You believe this, I believe this.
Wierzysz w to, ja wierzę w to.
You believe that, I believe this.
Ty wierzysz w tamto, ja wierzę w to.
How are we going to meld that together?
Jak to stopić w jedno? Tak więc bierzesz bożka A i bożka B.
So you take God A and you take God B, and maybe what you do is extract God C from them.
I może stwarzasz na ich podstawie bożka C.
And you say, well, God C now has the attributes of A and B.
I mówisz, bożek C ma cechy bożka A i bożka B. I pojawia się kolejne plemię.
And then some other tribes come in, and then C takes them over too.
I C przejmuje również ich.
And so you get Marduk, for example, he has a multitude of names, fifty different names.
Tak więc Marduk dla przykładu ma wiele imion, pięćdziesiąt różnych imion.
Well, those are names, at least in part, of the subordinate gods that represented the tribes that came together to make the civilization.
To są przynajmniej po części imiona podległych mu bożków, które pojawiły się z nowymi plemionami, które zbudowały cywilizację babilońską. I to jest część procesu, przez który ta wyabstrahowana idea zostaje oddzielona.
That's part of the process by which that abstracted ideal is abstracted.
Ty myślisz, że to jest ważne.
You think this is important, and it works because your tribe's alive.
Jest, bo to trzyma twoje plemię przy życiu.
And you think this is important, and it works because your tribe's alive.
Tobie się wydaje, że coś innego jest ważne, bo to trzyma twoje plemię przy życiu.
And so we'll take the best of both if we can manage it, and ex- extract out something that's even more abstract that covers both of us if we can do it.
Tak więc weźmy najlepsze z tych dwóch. Jeśli jesteśmy w stanie to ogarnąć i wyabstrahujemy coś, co jest jeszcze bardziej wyidealizowane, co obejmuje nas obu.
One I'll just give you a couple of, of his features, but he has eyes all the way around his head.
Jedną z interesujących rzeczy o Marduku, dam wam kilka przykładów. Ma oczy dookoła głowy.
He's elected by all the other gods to be king god, so that's the first thing.
Został wybrany przez wszystkie inne bóstwa, żeby im królować. To jest pierwsza rzecz, całkiem w porządku.
That's quite cool. And they elect him because they're, they're facing a terrible threat, sort of like a flood and a monster combined, something like that.
Ale wybrali go, bo stoją twarzą w twarz z niebezpieczeństwem. Coś w rodzaju powodzi i potwora w jednym.
And Marduk basically says that if they elect him top god, then he'll go out and, and they won't all get wiped out.
Marduk mówi im, że jeśli wybiorą go na głównego boga, on powstrzyma powódź i żadnemu z bóstw nic się nie stanie.
It's a serious threat.
To jest poważne zagrożenie.
It's chaos itself making its comeback.
To jest chaos we własnej osobie, starający się powrócić.
And so all the gods agree.
Tak więc wszystkie bóstwa na to przystają.
And Marduk is a new manifestation.
Marduk jest nowym przedstawieniem.
He's got eyes all the way around his head, and he speaks magic words.
Ma oczy dookoła głowy i wymawia magiczne słowa. A kiedy walcza, zwalcza również bóstwo o imieniu Tiamat.
And then he also goes out and when he fights, he fights this deity called Tiamat.
A musimy to wiedzieć, ponieważ słowo Tiamat ma wspólny źródłosłów ze słowem Tehom.
And we need to know that because the word Tiamat is associated with the word Tehom, is the chaos that God makes order out of at the beginning of time in Genesis.
A Tehom to chaos, z którego Bóg wydobywa świat na początku Księgi Rodzaju.
So it's linked very tightly to this story.
Tak więc jest ściśle związany z tą historią.
And Marduk, with his eyes and his capacity to speak magic words, goes out to confront Tiamat, who's like a watery sea dragon, something like that.
A Marduk ze swoimi oczami dookoła głowy i zdolnością do wypowiadania magicznych słów przeciwstawia się chaosowi, przeciwstawia się Tiamatowi, który jest czymś w rodzaju wodnego smoka potwora.
It's a classic, it's a classic Saint George story to go out and, and wreak havoc on the dragon.
Jest to klasyczna historia o świętym Jerzym, który robi miazgę ze smoka, tnie go na kawałki i tworzy świat z tych kawałków.
And he cuts her into pieces.
I to jest świat, który zamieszkują istoty ludzkie.
And that's the world that human beings live in. And the Mesopotamian emperor acted out Marduk.
Władca babiloński odegrał Marduka.
He was allowed to be emperor insofar as he was a good Marduk.
Mógł być cesarzem tak długo, jak długo był dobrym Mardukiem.
And so that meant that he had eyes all the way around his head and he could speak magic, he could speak properly.
To oznaczało, że miał oczy dookoła głowy i mógł wypowiadać się magicznie, wypowiadać się prawidłowo.
And so that we're starting to understand there at that point the essence of leadership, right?
Tak więc zaczynamy rozumieć, że na tym etapie to była kwintesencja przywództwa, zgadza się?
Because what's leadership? It's the capacity to see what the hell's in front of your face and maybe in every direction, and then the capacity to use your language properly in a transformative manner and to transform chaos into order.
Bo czym było przywództwo? To jest zdolność widzenia, co do licha jest przed tobą, a może i w różnych kierunkach. To zdolność do poprawnego wysławiania się, w sposób, który ma moc przemieniania, aby przemienić chaos w porządek.
God only know how, knows how long it took the Mesopotamians to figure that out.
Bóg jeden wie, jak długo zajęło Babilończykom opracowanie tego.
The best they could do is dramatize it, but it's staggeringly brilliant.
Najlepsze, co potrafili zrobić, to odegrać to. Ale to jest oszałamiająco genialne.
You know, it's